Witam serdecznie na kanale CSC Global Education. Ja nazywam się Bartłomiej Kopeć, a dziś moim gościem jest Marek Stączek, ghostwriter, mówca, trener, a także autor książek o biznesie. Witaj serdecznie, Marku.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, no i cześć Bartek.
Chciałbym dzisiaj porozmawiać z Tobą o bardzo ciekawym zagadnieniu, mianowicie o czymś, w czym się specjalizujesz, o storytellingu, czyli o opowiadaniu. No i tu od razu zrodziła się we mnie taka wątpliwość, czy w kontaktach z ludźmi storytelling w ogóle się przydaje, czy nie jest tak, że chcemy od razu przejść do rzeczy, chcemy od razu przejść do konkretów, a tutaj proponujesz, by snuć opowieść.
Oczywiście mówię o snuciu, ale nie mówię o tym, żeby ludzi uśpić, prawda, przez to snucie, a wprost przeciwnie, żeby wywołać inny efekt, to znaczy efekt dużego zainteresowania, pobudzenia emocji, poruszenia wyobraźni i poprzez to zwiększenia, jakkolwiek byśmy to nazywali, wpływu na rozmówcę.
Mhm. Mhm.
Oczywiście ja się spotykam z tym takim mówieniem, że to trzeba szybko do brzegu. I ja wtedy zadaję pytanie, dobrze, szybko do brzegu, ale kogo tam dowieziesz, prawda? Jak wszystkich w zasadzie zamienisz w taki, nie wiem, wagon sypialny. Więc storytelling to jest, ja bym powiedział, to nie jest żadna nowinka, to znaczy to się spopularyzowało mocno tak od, nie wiem, 10 lat w Polsce, gdzie wychodzimy powoli z tej takiej paździerzowej panoramy prezentowania w oparciu o PowerPoint, gdzie ja często mówię, że prezentacja PowerPoint nie ma ani power, ani point, a historia zawiera te dwa elementy.
Mhm. <laughs>
I wiesz, i ta PowerPoint wcisnął ludzi od lat 90. w taki narożnik i oni się zmienili w odtwarzaczy slajdów. Natomiast teraz jest pewien renesans storytellingu. Wystarczy tylko sobie popatrzeć na TEDa, żeby zobaczyć, że coś, co zostało zakładane z taką ideą, że tam ma być technologia, design, tam wszedł człowiek ze swoimi historiami i opanował wszystko.
Mhm. Mhm.
Ja bym powiedział tak, że to jest technika, która nie jest czymś nowym. Ostatnio mój brat mi powiedział taką ciekawą rzecz, mówi, słuchaj, gdzieś w necie oglądałem jakiś wykład na temat historii starożytnej i tam był ten twój storytelling. Ja mówię, ja uprawiam najstarszą profesję na świecie.
<laughs>
Czyli storytelling nie jest czymś nowym, Natomiast my więcej wiemy już teraz na przykład, jeżeli popatrzymy sobie na badania z zakresu psychologii narracji. Więcej wiemy, natomiast sama technika nie jest czymś nowym, natomiast w porównaniu z klasycznym sposobem opowiadania i argumentacji jest niezwykle konkurencyjna.
No właśnie, w jaki sposób opowieść wpływa na słuchacza?
Niezwykle.
Czy są w ogóle jakieś badania na ten temat?
Wiesz co, może dam Ci przykład. <clears throat> To będzie taka ilustracja z warsztatów, warsztaty, które akurat robiliśmy dla Orange'a. Na środek wyszedł facet i powiedział coś takiego. Słuchajcie, dostałem nagrodę sprzedażową, wyjazd do Meksyku, któryś tam dzień tej naszej wycieczki. Oglądamy starożytne miasta, droga wysypana kamieniami i na końcu stali Meksykanie indyjskiego pochodzenia, tacy wiecie, po 1,40 m. Jak nas tylko zobaczyli, chwycili za torby i biegną w naszą stronę, żeby nam coś sprzedać. I słuchajcie, jeden stanął przede mną, dosłownie był mi dotąd, podniósł głowę i mówi, taniej niż w Biedronce. Wiecie, jak mi to przeszyło? Pomyślałem sobie, niesamowite. On musiał nauczyć się naszego języka, rozpoznawać. I facet puentuje i mówi, czyli kluczem skuteczności w komunikacji jest wejście w kod klienta. Kropka. Mówiłem 47 sekund.
Aha.
Mówiłem 47 sekund i mam już wszystkich ludzi. I co więcej jeszcze, mam, <clears throat> jakby to powiedzieć, zainteresowanie i sprzedałem ideę. Teraz wystarczy, że powiem, no dobrze, to teraz wam opowiem o dwóch sposobach, jak wejść w kod klienta.
Mhm.
A teraz dam ci rzeczywistość równoległą. To znaczy, mówi ten człowiek, który tam wykorzystał tą historię z Meksyku, a teraz rzeczywistość równoległa. Dzień dobry Państwu. Chciałbym, żebyśmy porozmawiali o skuteczności w komunikacji. Wiecie Państwo, że komunikacja jest niezwykle ważnym procesem. W komunikacji ludzie porozumiewają się, przekonują się i tak dalej. I nagle wchodzi wielki anestezjolog. Usypia wszystkich. Tak? A ja przy pomocy historii momentalnie coś na styku, ja rozmówca, ja słuchacze, coś na styku zaczyna się dziać. Tak? Czyli momentalnie uruchamia się coś, co jest kluczowego, na przykład w sprzedaży, w skutecznym prezentowaniu, to znaczy pobudzenie uwagi. Czyli jeżeli byśmy sobie tak na moment zrobili taki prosty obrazek, w sensie że nie wiem, obciąłbym puszkę mózgową kogoś tam i zajrzał do środka i zapytał, co tam znajdziemy, no to tam znajdziemy wiele pięknych psychicznych właściwości. Wyobraźnia, analityczne myślenie, synteza.
Mhm.
Do tego wszystkiego ja mam dostęp tylko i wyłącznie, gdy pobudzę uwagę mojego rozmówcy albo słuchacza.
Tu mi się skojarzyło coś, co kiedyś Ruiz Zafon, pisarz hiszpański, powiedział, że coś, co mnie bardzo poruszyło, że człowiek poznaje świat opowieściami.
No tak, no to w tym momencie już jakbyśmy sięgnęli po Zafona, no to on tworzy bardzo intrygujące historie i on pokazuje, że przy pomocy historii ludzie, jakby to powiedzieć, potrafią lepiej rozumieć świat, w którym funkcjonują.
Mhm.
Czyli ty już ściągasz rozmowę na coś bardziej, ja bym powiedział, takiego uniwersalnego i głębszego, to znaczy, że przy pomocy przeróżnych historii ludzie lepiej rozumieją rzeczywistość, w której się poruszają. Czyli można by było powiedzieć tak, żeby to rozwinąć, chociaż no może to będzie interesujące dla naszych słuchaczy. Zauważ na przykład, <clears throat> wziąłbyś sobie taki zwykły dzień, prawda, gdzie wstajemy rano, szybko coś robimy, toaleta, gdzieś potem jedziemy i potem byś popatrzył sobie na ten dzień z perspektywy przeżywania czegoś takiego jak sens. No to nagle odkryjesz tak, tu było jałowo, tu było nerwowo, tutaj w ogóle nie wiem, po co to robiłem. I nagle to wszystko staje się strasznie płaskie. Tak? Natomiast jeżeli ktoś by zaczął z tego całego twojego dnia albo z tygodnia budować historię, to on poodrzuca te bezsensowne rzeczy i na przykład wyciągnie, załóżmy, twoje spotkanie, na razie zmyślam, prawda, z córką przy śniadaniu. Czyli cały dzień, albo przynajmniej do południa zostanie już, jakby to powiedzieć, zawężone do tego wydarzenia. Będzie następna rzecz, następna rzecz. I już z tego możesz zrobić historię, opowiadanie, które pomaga potem ludziom odnaleźć się w rzeczywistości, która jest, jakby to powiedzieć, raz miejscami dość jałowa, prawda, chaotyczna i historie, które sobie przyswoimy, pozwalają nam się, jakby to powiedzieć, odnaleźć w rzeczywistości.
Mhm.
Przykład mogę dać. Skąd tylu, na przykład w Stanach Zjednoczonych, ludzi przedsiębiorczych? Ano stąd, że oni ciągle upowszechniają i dzielą się historiami, jak ktoś coś zrobił.
To prawda, jest tego bardzo dużo.
No. Czyli W ten sposób zachęcają się, czyli siedzi sobie ktoś na przykład przed telewizorem i nagle pojawia mu się myśl, może bym spróbował. Potem zaczyna działać, nagle mu nie wychodzi, ale ta historia mu się przypomina. Co wtedy robi? Zbiera się do kupy i idzie dalej, bo przecież w tej historii było również, że tamten facet miał problemy, prawda? Potem znowu przyjdzie jakaś wpadka, znowu sobie to przypomni. Innymi słowy, historie pozwalają nam, jakby to powiedzieć, lepiej odczytywać świat, a również wpływają na nas, prawda?
Mhm.
Wpływają i kształtują nasze myślenie. No to tyle do tego Zafona.
Powiedziałeś, że uprawiasz bardzo stary zawód, może jeden z takich najstarszych, jeśli chodzi o opowiadanie historii i faktycznie chyba w przeszłości było sporo takich ludzi, którzy opowiadali. Jakby od razu chyba wszystkim naszym słuchaczom do głowy przychodzi osoba Jezusa Chrystusa, prawda? Który też był tym, który uprawiał storytelling, opowiadał przypowieści, opowiadał historie i czasami z tymi historiami po prostu ludzi zostawiał i pozwalał im samym wyciągać wnioski.
Wiesz co, no to tutaj musiałbym podejść do półki, gdzieś tam w prawym górnym rogu. Jest takie 4 tomy, to w latach 90. Polityka wydała czterotomową najlepsze mowy w historii.
Mhm.
No i ja pamiętam, miałem wtedy więcej czasu i sobie przeszedłem przez te 4 tomy. I wyobraź sobie, wybiły mi się 3. Przepraszam w ogóle za zestawienie postaci, <clears throat> ale tak, wybiła mi się mowa Goebbelsa po klęsce stalingradzkiej w Pałacu Sportu. Świetna mowa. Oczywiście ja, jakby to powiedzieć, nie popieram tego, co ten człowiek robił, wprost przeciwnie, potępiam. Ale mowa była dobrze zrobiona. Potem była mowa jakiegoś Brytyjczyka przeciwko niewolnictwu, już nie pamiętam. I było to, do czego ty nawiązujesz, kazanie na górze. Ale kazanie na górze było najlepiej skonstruowaną mową. Nie mówię teraz z perspektywy religijnej, bo teraz mnie to nie zajmuje.
Mhm.
Jeżeli ktoś mnie będzie chciał zapytać o moje poglądy, z przyjemnością się przyznam, że akurat to jest ktoś dla mnie bardzo ważny. Natomiast teraz patrzę tylko i wyłącznie z perspektywy fachowej. To jest doskonale skrojona mowa. I rzeczywiście, jeżeli byśmy patrzyli na to, w jaki sposób on nauczał, no to mamy do czynienia właśnie z tym rozwiązaniem, na które nas naprowadzasz. To znaczy, są ludzie, którzy są negatywnie nastawieni do czegoś, a on w którymś momencie mówi, Wiecie, odpowiem wam może tak. Pewien facet miał dwóch synów. Jednemu, młodszemu, odwaliło. Słuchajcie, odwaliło, powiedział do ojca, połowa majątku należy do mnie i robię z nią co chcę. I wyjechał.
Mhm.
No oczywiście to już jest przypowieść o synu marnotrawnym. I on w tym momencie co robił? Wciągał ludzi w historię i co się wtedy dzieje? Człowiekowi otwiera się głowa, dystansuje się troszkę do swoich poglądów, przygląda się temu, co się wydarzyło w historii i wraca już w swoje realia nieco przemieniony. Czyli tutaj masz w zupełności rację, że Jezus stosował historię.
No i te historie znamy po dzień dzisiejszy. Chyba no w naszym kraju to na pewno jestem pewien, że nie ma osoby, która nie znałaby przynajmniej jednej przypowieści Jezusa. Podejrzewam, że na świecie też takich osób jest bardzo mało, które by nie słyszały chociaż jednej przypowieści, czy o synu marnotrawnym, czy o ziarnie i tak dalej. Więc te przypowieści, one są tak mocne, tak wyraziste, że one cały czas żyją, one napędzają, one przesiąkają naszą całą kulturę.
Tak, zauważ, na przykład przywołałeś chociażby tą oziarnię, prawda? Jeżeli słuchaczami byli głównie ludzie z kultury agrarnej, prawda, rolnicy, to w tym momencie on sięga po coś, co dla nich jest zrozumiałe. I podobnie my, prawda? Jeżeli na przykład mówimy do ludzi, którzy żyją głównie w świecie nowych technologii, no to w tym momencie, jeżeli ja odwołam się do, powiem, to wiecie, to tak jak formatowanie dysku. A, no to już jest zrozumiałe, prawda? Albo no mam wrażenie, że w tym momencie jakoś tracę z wami kontakt, prawda? Coś się dzieje z siecią, prawda? To ludzie już od razu to chwytają, czyli porada, jaką można by było kolejną wyciągnąć stamtąd, to jest taka, że ja jeżeli chcę być skutecznym i ciekawym mówcą, rozmówcą, prezenterem, jakkolwiek, to ja muszę mówić, komunikując kategoriami, w których myślą moi słuchacze.
Mhm. A w jaki sposób storytelling stosować w biznesie, szczególnie w sprzedaży? W jaki sposób sprzedawać produkty opowieścią?
Widzisz, dla mnie na przykład, jak patrzę, śledzę rozwój sposobów sprzedawania od początku lat 90., czyli od momentu, gdy do nas zawitał wolny rynek i na początku ci z was, którzy są no, troszkę starsi, tak jak ja, pewnie pamiętają te ćwiczenia na okoliczność cecha, zaleta, korzyść, prawda, gdzie uczono ludzi, że klient nie kupuje cech produktu, ale kupuje korzyści. No i to były lata 90.
Mhm.
Potem przyszła moda na case study, Teraz jest storytelling i dla mnie to jest najwyższa forma sposobu sprzedawania. Czyli w tym momencie ja nagle, rozmawiając z kimś, mówię, wie pan co, pan akurat pyta o ten produkt. Całkiem niedawno rozmawiałem z klientem, który mi powiedział, już go przenoszę w historię mojego klienta.
Mhm.
Kto w tej sytuacji przekonuje? No nie ja, ten klient.
Drugi klient.
A jeżeli tak jest zaaranżowana sytuacja, zauważ, w normalnym, klasycznym sposobie przekonywania należy, powinieneś, musi pan, prawda? To jest najlepsze rozwiązanie, to zgodnie z pierwszym prawem perswazji, pierwsze prawo perswazji mówi, przekonywanie wprost budzi opór, niechęć, nastawienie na nie.
Czyli niejako jest to przeniesienie tego ciężaru przekonywania z samego sprzedawcy, czyli ze mnie, na historię, na bohatera historii, czy na trzecią osobę, która w tej historii występuje.
Dokładnie. Dokładnie. Ja się usuwam i mówię, wie pan, tutaj miało miejsce takie wydarzenie. Co się wtedy dzieje z moim słuchaczem? Nie czuje nacisku, więc ma poczucie większej autonomii w podejmowaniu decyzji, bardziej otwiera się jego głowa, prawda? I chętniej wtedy przyjmuje argumenty.
Mhm.
Bo nie czuje się, że jest wciągnięty w jakąś taką polemiczną sytuację. On nie musi teraz argumentować, bo on w tym momencie słucha, co się komuś tam wydarzyło. Czyli podam Ci może przykład sprzedażowy. W tamtym roku mieliśmy takie warsztaty dotyczące sprzedaży usług prawnych dla kancelarii, to jest kancelaria Lex. Oni zajmują się taką specyficzną dziedziną jak przekazywanie majątku z pokolenia na pokolenie. Przekazywanie firma, na przykład był ojciec założyciel i potem on przekazuje swoim dzieciom i oni mają już dobrze opracowany cały system prawny, jak przeprowadzić ten proces.
Mhm.
No ja dla nich prowadziłem warsztaty i w którymś momencie pytam, gdzie jest największa trudność, żeby to sprzedać. Oni mówią, przyjeżdżamy do kogoś i słyszymy coś takiego. Wie pan co, albo wie pani co, to jest firma rodzinna, my się dogadujemy, nie potrzebujemy żadnych, mamy tam jakieś rozwiązania prawne, nie potrzebujemy waszych usług. I oni w tym momencie mówią, dostajemy z liścia, no i wtedy co zrobić? A pani prezes tej firmy mówi, słuchajcie, a ja tutaj stosuję taką historię. I wyciągnęła dobre story. Mówi, wiecie, to było, tylko teraz południowo-zachodnia Polska. Pojechałam, duża firma budowlana.
Od 10 lat na rynku, zbudowali sobie renomę, pozyskiwali cały czas nowe kontrakty. I pamiętam, pojechałam do właściciela tej firmy i usłyszałam coś podobnego, co wy powiedzieliście. On mi jeszcze dodatkowo powiedział, proszę panią, jednoosobowy zarząd, 95% własności jest na mnie, 5% jest na żonę, nie potrzebuję czegoś takiego. I ta kobieta mówi, i nie dalej niż 2 tygodnie po usłyszałam, że ten człowiek zginął w wypadku samochodowym. I nagle słyszę, co się dzieje z tą firmą. Żona tego człowieka oczywiście teraz musi przeprowadzić całą sprawę w sądzie. A co w tym czasie? W tym czasie na razie firma nie może ani podpisać żadnej umowy, ani wystawić żadnej faktury. No więc ona to zgłasza do sądu, żeby po prostu i dyrektor ten finansowy pomaga jej to przeprowadzić. I nagle do sądu w drugim tygodniu wpływa pismo kobiety, która twierdzi, że ów mężczyzna jest ojcem jej dziecka. Co teraz musi zrobić sąd? Ano wszcząć procedurę o ustalenie ojcostwa. Więc ekshumacja, badanie kodu DNA i tak dalej, i tak dalej. Proces trwa. Co w tym czasie robi firma? No nic nie może zrobić. Nic nie może zrobić. A to wszystko trwa, a kobieta, która zgłosiła ten, że on jest ojcem mojego dziecka, zręcznie unika przychodzenia do sądu przez rok. Przez rok. Po roku sąd doprowadza ją na salę rozpraw i sędzina mówi, proszę panią, ustaliliśmy, że ten mężczyzna nie był ojcem pani dziecka. Na co ta kobieta z rozbrajającą szczerością mówi, zawsze byłam przekonana, że to ona, ale w tym czasie miałam 5 partnerów. I owa pani prezes mówi, i nikt nie jest w stanie dowieść, że za całą sprawą stała konkurencja.
Mhm.
I teraz, Bartek, spróbuj sobie wyobrazić, że ty jesteś w sytuacji klienta i mówisz, my się tutaj dogadujemy, a ja wyciągam z rękawa na 90 sekund tego typu historię, którą puentuję i mówię, ja rozumiem, że wy się możecie dogadywać i że tutaj może być naprawdę bardzo dobra relacja, ale nikt nie zaręczy za to, co robi konkurencja. Nikt za to nie zaręczy. A czasami rzeczywistość wymyka się, tak jak w tej sytuacji.
Rozumiem. Mhm.
Czy ja w tym momencie co ja robię? Ja nie napieram, no powinniśmy, podpiszmy, zacznijmy. Nie, ja mówię, wie pan co, życie się bardzo różnie układa. Nie dalej jak rok temu moja szefowa była na spotkaniu z firmą budowlaną. Wrzucam historię. Historia pracuje.
Mm.
I o co by chodziło? Chodziłoby o to, żeby nasi słuchacze stworzyli sobie zestaw historii, którymi będą się posługiwali w trakcie rozmowy. Czyli oni mają w rękawie zestaw 6-7 dobrych historii, które mogą być zaktywizowane przez tematy, które podrzuca klient. I wtedy zupełnie inaczej układa się rozmowa. Więc ja, jeżeli miałbym tak zapraszać, bo ta nasza rozmowa to ma charakter taki zaproszenia na ten mój wykład czy warsztat, to ja bym mógł powiedzieć coś takiego. Nawet sobie tutaj przygotowałem, słuchaj, rzecz, żeby pokazać, że to jest coś, co ja sam dla siebie odkrywałem. Już powiem, co mam na myśli. W 2003 roku napisałem taką książkę. To jest książka do prezentacji publicznych. Prawda? I tam, jeżeli byśmy popatrzyli, w rozdziale techniki retoryczne jest narracja między metaforą, łańcuchem, kontrastem i tam jeszcze kilkoma innymi. I ja wtedy to opisałem, ale nie miałem świadomości, co tak naprawdę w tym się kryje. I minęło 20 lat od tego i ja gdzieś tak 10 lat temu sam dla siebie zacząłem odkrywać, jaką siłę ma storytelling. Czyli na przykład prowadziłem warsztaty, ktoś miał jakiś spiczyk i był wyróżniający jakiś ciekawy moment. Ja zacząłem się zastanawiać, co to jest? A dlaczego to tak na ludzi działa? Dlaczego oni na przerwie o tym rozmawiają? Dlaczego mnie to tak wciągnęło? I zacząłem odkrywać sam dla siebie siłę storytellingu, a potem postarałem się ułożyć własny pomysł, jak budować historię. I tutaj troszkę mi pomogło, że nie byłem w najbardziej popularnym nurcie storytellingu, czyli podróż bohatera. Piękny, intelektualnie dopracowany koncept, który jest absolutnie nie do wykorzystania <laughs> podczas rozmów biznesowych, bo taka wielka kobyła, po prostu wymuskane i śliczne, mówię to z uznaniem, ale nie do tego typu sytuacji, naprawdę. A niektórzy próbują ludzi wciskać, dzieci móżdżą się, żeby coś takiego pracować. Ja mówię nie. Wyciągnij coś z życia, odpowiednio ułóż, domknij puentą i niech to się zamknie w 2 minuty.
Mhm.
Pozbieraj sobie kilka tego typu wypowiedzi i zacznij w trakcie rozmowy czy prezentacji je wykorzystywać, a sam zobaczysz efekt.
Fantastycznie. Marku, cudownie się Ciebie słucha. Widać, że masz ogromny dar opowiadania. Chce się jeszcze więcej i mam nadzieję, że jeszcze nieraz będziemy mieli okazję porozmawiać na te tematy. Czy tak już na zakończenie, czy jest jakaś taka jedna rzecz, którą chciałbyś poradzić tym wszystkim, którzy chcieliby wejść na drogę storytellingu, którzy chcieliby nad tym popracować, którzy chcieliby doskonalić swoje sposoby opowiadania? Jedna, dwie, jakieś takie rzeczy, od czego zacząć albo nad czym się przede wszystkim skupić?
To powiem może na przykładzie. To było chyba w tamtym roku. Mieliśmy szkolenie dla Bayera i pod koniec szkolenia przyszedł facet, nie, to nie pod koniec, to w pierwszym dniu i mówi tak: słuchaj, 10 lat temu prowadziłeś dla nas takie warsztaty dotyczące funkcjonowania w zmianie i tam opowiedziałeś taką historię o kopaczach fosy. I zaraz wam powiem tą historię. Historia o kopaczach fosy, ja ją często opowiadam w sytuacji, gdzie mamy do czynienia z taką myślą, że należy przyjmować informacje zwrotne. I pamiętam, kiedyś byłem na takiej konferencji, byliśmy tam z zespołem i na tej konferencji był taki fajnie zapowiedziany, że prezes dużej firmy konsultingowej będzie miał speech, coś tam nowego. No i poszliśmy na to jego wystąpienie. Mniej więcej w piątej minucie już można było się zorientować, że odgrzewa stare kotlety. No ale posiedzieliśmy pół godziny i po półgodzinnej prezentacji poszliśmy na ich stoisko. No i na stoisku oglądamy śliczne foldery i w którymś momencie podchodzi ów prelegent, podchodzi na to stoisko i pyta swoich ludzi, jak mi poszło? Jak myślisz, co oni powiedzieli? Było super, szefie.
No tak, do szefa.
Szefie, było super. A ja stojąc tam pomyślałem sobie, kolego, wokoło ciebie już pracują kopacze fosy. Oni już cię oddzielą od realiów. Ty już nie wiesz, jak jest. Jest kiepsko. I pamiętam, na jakimś spotkaniu opowiadałem tą historię, a taki facet mówi, to nie kopacze fosy, tylko aniołowie zagłady. I teraz uwaga, ja tą historię, przepraszam, mój pies, ja tą historię opowiedziałem 10 lat temu. I ten człowiek przyszedł po 10 latach i powiedział, ja to pamiętam, ja to pamiętam. I zauważ, jeżeli ja bym go zapytał, a co sprzed 10 lat pamiętasz? On powiedział, niewiele. Więc pierwsza porada by była taka, zbieraj ciekawe wydarzenia ze swojego życia, a ja podczas tego warsztatu pokażę ci je, jak je ułożyć w dobre historie.
Super. Marku, bardzo dziękuję za spotkanie, nasz czas dobiegł końca. Bardzo dziękuję wszystkim widzom za uwagę. Zapraszam Was serdecznie na kanał CSC Global Education po więcej ciekawych wywiadów, które pomogą Wam zmieniać Wasze życie zarówno osobiste, jak i zawodowe. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.
Dziękuję za spotkanie.